Witam was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj chcę wam pokazać, jak zrobić kartę Omni w S C P Containment Breach zwykłym. No i ogółem tak. Ej, ogółem to jest bardzo fajny sposób, bardzo łatwy, nie trzeba mieć piątek. Nie wiem, po co ludzie się męczą z piątkami, jak można mieć, jak wystarczy mieć jedną kartę jedynkę, jedną kartę dwójkę i gasmaskę. Da się zrobić kartę Omni. E, Gdzie znaleźć kartę jedynkę i kartę dwójkę? No jeżeli gracie już w S C P Containment Breach i kiedykolwiek to przeszliście, albo chociaż graliście to jakiś tam czas, to wiecie, że karta dwójka, że kart, tak żeby zdobyć kartę dwójkę, musicie iść do karty, musicie zdobyć kartę jedynkę. E, wiadomo, zbieracie kartę jedynkę powiedzmy w pomieszczeniu, gdzie się respi mrugacz i te goście. Zbieracie kar-, kartę jedynkę, otwieracie drzwi, gdzie jest karta dwójka oraz z tym mrugaczem i nie wy-, nie wypuszczacie tej karty jedynki, tylko zabieracie kartę dwójkę i kartę jedynkę i jeszcze gaz maskę, jeżeli znajdziecie. Jest to bardzo dobrze, bo wiele osób, typu nie wiem, Gabor, kurde, robi sobie trójkę i myśli, że dalej się nie da. No i to mnie wkurza. Dobra. E, robimy coś takiego, że musimy respić sobie gaz maskę. E, kartę, e, kartę key jeden e, i, i key dwa, tak. Te karty możemy na mapie znaleźć, więc to jest bardzo fajne. No i po prostu wpisujemy, em, teleport <clears throat> dziewięć jeden cztery. Oczywiście możecie to znaleźć normalnie w grze. Ulepszarkę. No okej, ustawiamy very fine. Wrzucamy jedynkę, wrzucamy dwój-, wrzucamy jedynkę, wrzucamy dwójkę i gasmaskę. Gasmaskę? Gasmaskę, tak. No i zaczekamy. Oczywiście to trzeba kilka razy próbować, bo to nie wyjdzie nam od razu. Dajemy save'a i nie ma karty. Znów nie ma karty. Znów nie ma karty. Znów nie ma karty. Ja oczywiście tam pokazywałem tam po angielsku jakiś tam sposób, ale on taki średni był, bo on działał, nie wiem, on bardzo rzadko działał, a ten działa, po prostu trzeba chwilę popróbować. Popróbować, tak. O jest, widzicie, mamy kartę Omni. Widzicie? Da się! Da się! Po co wy się męczycie? Zbieracie kartę trzy, idziecie do, kurde, do heavy, przez te... Idziecie dosłownie wszędzie, kurde. Później do plagi po kartę czwórkę, do Łazarza po kartę piątkę. No po cholerę, jak można z dwóch kart początkujących zrobić kartę Omni? No kurde, no to, to jest proste. No ale dzięki za oglądanie, się będę z wami żegnał. W ogóle jeszcze mamy fajną maseczkę. I nam się, i się nie męczymy. No i co? Naura.